To jest formacja, łagodnie mówiąc, prorosyjska. A my, jak pani pewnie wie, no jesteśmy formacją prozachodnią. Pomijając już inne cechy tej formacji. Natomiast ta prorosyjskość jest ewidentna, można powiedzieć, że transparentna.
Proszę Państwa, w jedno nie wierzcie, że my będziemy rządzili z Konfederacją. Nie będziemy rządzili. Ich program to jest doprowadzenie was do nędzy. To są pomysły szaleńców, to są pomysły dzieciaków. Tylko dzieci mogą uwierzyć w taki program. Nie wierzcie w to i nie wierzcie w te nasze wspólne rządy.
Ale ze wszystkimi pomysłami zgadza się Karol Nawrocki.
Ale ja protestuję, że dzieci są szalone, naprawdę.
Tak, dzieci są bardzo mądre.
No.
Musimy tutaj postawić kropkę, ale będziemy się tej sprawie przyglądać, jak mawia doktor Katarzyna Kasia. A my już zapraszamy Państwa do części drugiej i rozmowy.